Złoto, złoto z rzeki, skory skarb. Wojcieszyn gra, a serca biją w takt.
Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Łukasz z kanału Detektorysta Japa. A my gdzie jesteśmy? Już wam pokazuję, gdzie jesteśmy. Jesteśmy, słuchajcie, w Wojcieszynie, w okolicach Złotoryi i przyjechaliśmy na Mistrzostwo Polski w Płukaniu Złota. Czwarte mistrzostwa, słuchajcie, na zaproszenie organizatorów. Przemka serdecznie pozdrawiam, jak i również Adama. Tak więc, o, jest, jest i Damiano, siemaneczko.
Siema.
Tak więc jest ekipa.
Bawimy się.
Bawimy się dobrze, słuchajcie, idziemy na otwarcie mistrzostw. Tak więc zaraz wam coś nagram.
Mogę się pochwalić przed zawodami.
O, proszę Basia. A Basia już tu pięknie kosi. Piękny granat. Ale, ale ogromny. No, Team of the World. Razem z nami. <laughs> Tak więc, kochani, lecimy. Naprawdę atmosfera jest niesamowita. Jak co roku, w tamtym roku byliśmy z Siasiem i postanowiliśmy, że w tym roku przyjedziemy z rodzinkami i trochę się pobawimy. Tak więc zaraz startujemy z dzieciakami w mistrzostwach w kategorii dzieci i będzie baja bongo. Tak więc do zobaczenia na mistrzostwach. Idzie przyszły mistrz Polski w płukaniu złota. Tak więc dzisiaj się bawimy grubo. Tak, Tymcia?
Tak.
No, już zacierać sobie nuzie, ale rzeka Skora chodzi się pięknym słońcem, tak, Tymusia?
Tak.
Wczoraj nie było tak kolorowo, ale dzisiaj jest naprawdę fajnie. Idziemy pod biuro zawodów. Tutaj macie kramy, na których można kupić przeróżne rzeczy, słuchajcie. Eee, regionalne. O, już widzę, Małgorzata się zatrzymała przy Bolesławcu.
My też kupujemy z prawdziwego.
O. No.
Ceramika artystyczna. My w Lublinie kupujemy. My w Lublinie.
O, jest i Siasio, jest ekipa, a jutro z Siasiem startujemy w drużynowych mistrzostwach. <laughs> Zobaczycie nas w akcji, tak więc na pewno będzie nagranie z brzegu rzeki, jak i ze środka. Tak więc życzcie nam powodzenia, będzie grubo. Czekamy na otwarcie mistrzostw. A tu mamy Przemka, organizatora naszych mistrzostw, tak więc pozdrawiamy serdecznie i rozpoczynamy mistrzostwa.
Na złotonośnych terenach w powiecie złotoryjskim, w gminie Pielgrzymka, w Wojcieszynie na rzece Skorze, gdzie po raz kolejny będą się odbywać już po raz czwarty czwarte Międzynarodowe Mistrzostwa Polski w płukaniu złota w rzece. Bardzo serdecznie witam wszystkich, przede wszystkim wszystkich zawodników, którzy przybyli do nas z odległych miejsc i chciałbym życzyć Wam, abyście jak najwięcej tego, tych drobin złota znaleźli. Życzę miłej rywalizacji i wesołej zabawy. Czwarte Międzynarodowe Mistrzostwa Polski w płukaniu złota w rzece uważam za otwarte, a o powitanie gości, którzy nas tutaj odwiedzili, poproszę gospodarza tego terenu, wójta gminy Pielgrzymka, Tomasza Sybisa.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że chwilę przywitam też gości. Witam serdecznie burmistrza Złotoryi, najstarszego miasta w Polsce i stolicy płukania złota, Pawła Kulika, wicestarostę powiatu złotoryjskiego panią Beatę Gralak, wiceprzewodniczącego Rady Gminy Pielgrzymka Mirosława Korzystko, Sebastiana Dębińskiego, dyrektora Gminnego Centrum Kultury Biblioteka w Pielgrzymce, sołtysa wsi Czaple Sylwestra Abramka i bardzo serdecznie witam Polskie Bractwo Kopaczy Złota z szefem Zbyszkiem Soją na czele, którzy tutaj od lat patronują nami, biorą na siebie ogromną część organizacyjną przygotowania i prowadzenia całych tych zawodów, ale przede wszystkim witam bardzo serdecznie Państwa. Dla nas to ogromny zaszczyt, a dla mnie szczególnie. Cieszę się bardzo, że widzę twarze już po raz czwarty niektóre, a niektóre pierwszy raz. To świadczy o tym, że ta impreza nam się rozwija. Dziękuję bardzo, że jesteście z nami i miło spędzicie tutaj, myślę, że dwa dni w gminie Pielgrzymka w sołectwie Wojcieszyn. Witam bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, ta rzeka Skora, którą patrzycie, ona taka spokojna dzisiaj, jak zawsze, ale we wrześniu ubiegłego roku naprawdę tutaj pokazała swoje prawdziwe oblicze. To rzeka górska, mieliśmy ogromne tutaj problemy powodziowe, dużo strat w infrastrukturze. Ten teren już odtworzyliśmy, uzupełniliśmy, nie czekając na wody polskie, wiedząc właśnie, że mamy tutaj mistrzostwa, ale jeszcze tutaj na tej rzece wiele prac przed nami. Ja bardzo Państwa zachęcam do tego, żebyście przyjeżdżali do gminy Pielgrzymka nie tylko na te zawody. I powiem Państwu, że kiedy kończymy te zawody, najczęściej w czerwcu, to tutaj do jesieni praktycznie co weekend przyjeżdżają osoby i bawią się tutaj w rzece w płukanie złota. Dlatego też nasza gmina podjęła inicjatywę, że będziemy tutaj rozbudować infrastrukturę. W tym roku już powstaną pierwsze urządzenia, już mamy promesę finansową na to, taka infrastruktura turystyczno-rekreacyjna i w kolejnym roku altanka, oświetlenie, takie małe płucznie, grill, żeby po prostu to miejsce było bezpieczne, atrakcyjne, żeby ludzie z tego korzystali. Także dzięki Wam, dzięki Polskiemu Bractwu Kopaczy Złota, to miejsce, gmina Pielgrzymka i sołectwo znalazły się już, myślę, na mapie tutaj Polski i masa ludzi przyjeżdża i korzysta nie tylko z tego miejsca, tylko też z atrakcji naszej gminy Pielgrzymka. Także witam Państwa bardzo serdecznie, cieszę się, że jesteście. Życzę naprawdę, o atmosferę jestem przekonany, że będzie dobra. Jak zawsze jesteście wspaniałą grupą, ludźmi, którzy się bawią, którzy są bardzo zadowoleni. Rywalizacja zawsze zdrowa i sportowa, także życzę wszystkiego dobrego. Myślę, że poprosimy teraz o zabranie głosu pana burmistrza miasta Złotoryja Pawła Kulika.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Na te dwa dni stolica polskiego złota jest przeniesiona do Złotoryi, także oddajemy do, do Pielgrzymki, przepraszam, ze Złotoryi do Pielgrzymki. Witam Państwa jeszcze raz bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, cieszę się, że te zawody są, odbywają się właśnie w gminie Pielgrzymka, że możemy pogodzić i Złotoryję z gminą Pielgrzymką. Właśnie to partnerstwo pokazuje, że Dbamy o rozwój nie tylko swoich gmin, ale także całego powiatu i tutaj Pogórza Kaczawskiego. Niedawno mieliśmy Mistrzostwa Polski w płukaniu złota na akwenach, tutaj w, na Złotej Arenie w Złotoryi nad Zalewem. Dzisiaj mamy na rzece, w rzece Skorze, a ja już Państwa bardzo serdecznie zapraszam na przyszłoroczne Mistrzostwa Europy w płukaniu złota do Złotoryi. Sierpień dwa tysiące dwudziesty szósty, impreza odbywa się w Złotoryi. Ja chciałem bardzo serdecznie pogratulować panu wójtowi. Ja byłem w tamtym roku na wręczeniu medali, na zakończeniu i widzę, że z roku na rok ta impreza się rozrasta. Gratuluję również Polskiemu Bractwu Kopaczy Złota, że dbają o tę pielęgnację, o te tradycje i wszczepiane są w tych młodych pukaczy, bo właśnie o to nam chodzi, żeby wspólnie robić inicjatywy i wspólnie, żeby pielęgnować to właśnie płukanie złota, z czego słynie Złotoryja, ale i też okolice. Życzę Państwu wspaniałej zabawy. Pogoda jest zamówiona, nie będzie deszczu, także bawcie się świetnie. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Pani starosto, prosimy bardzo.
Właściwie niewiele mogę dodać do tego, co już zostało powiedziane, ale chciałabym może zacząć od tego, że bardzo serdecznie dziękuję panu wójtowi za zaproszenie, za możliwość uczestniczenia w tym wspaniałym wydarzeniu na terenie naszej gminy. To jest czwarte spotkanie. Ja pamiętam najbardziej pierwsze dwa, ponieważ byłam odpowiedzialna za organizację tego. Tym bardziej cieszę się, że kontynuowane jest to wspaniałe dzieło, ten wspaniały pomysł, który wypłynął swego czasu od pana wójta i miałam przyjemność rozpoczynać ten, tą inicjatywę. Zwracając uwagę na państwa, tak jak pan wójt też powiedział, niektóre twarze są znane i bardzo się cieszę, że już jesteśmy zaprzyjaźnieni, ale zawsze wzrusza mnie i zwracam na to uwagę, że uczestniczą dzieci, dzieci i młodzież i to jest piękne, że wasze pasje, pasje dorosłych rodziców są przekazywane i myślę, że to będzie niekończąca historia płukania złota w gminie Pielgrzymka, w powiecie złotoryjskim, w mieście Złotoryja. Więc kochani, bardzo się cieszę, że, że jesteście, a drugie, że są z nami dzieci i młodzież. Gratuluję już osiąganych tutaj sukcesów i wydobytych złóż. Mam nadzieję, że nie jeden samorodek się tutaj pojawi. Więc tego Państwu życzę udanej zabawy i cieszę się, że jesteście. Dziękuję.
Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos?
Ja oczywiście.
Proszę bardzo, tak właśnie myślałem.
Ja, ja nie mogłem, słuchajcie, tego ominąć. Ja osobiście najbardziej chciałbym podziękować Przemkowi, bo to dzięki niemu tak naprawdę tutaj się znajdujemy i to Przemek dba o to, żeby wszystko wyglądało tak, jak wygląda, a ja go w międzyczasie przez cały rok cisnę. Cisnę, cisnę ostro. Także słuchajcie, wielkie brawa dla Przemka i dla całej ekipy, która tutaj przyjechała. Wojcieszyn dwa tysiące dwadzieścia pięć. Uważam za otwarty z mojej strony. Dziękuję wam wszyscy, kochani, za przybycie.
Dziękuję bardzo. Tu już mamy podwójne otwarcie. Panie dyrektorze, proszę bardzo.
Ja jeszcze tylko organizacyjnie. Oczywiście również dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego, żeby, żeby dzisiejsza uroczystość mogła się odbyć. Strażakom za pomoc. Zapraszam oczywiście tutaj do namiotu wystawców. Jest jedzenie, wsparcie dla Piotrusia Śliwy. Są też, będzie od dwunastej darmowy dmuchaniec, animacje dla dzieci darmowe, są tam też zabawki i korzystamy z wszystkich atrakcji, które tutaj dla nas przygotował organizator. I życzymy sukcesów w, w wyszukiwaniu tego złota i dużo szczęścia.
Człowiek dusza, który potrafi z niczego coś zrobić. Też dwa dni przed nim ciężkiej pracy, bo oprócz tego, że będzie sędzią głównych zawodów, to jeszcze na pewno wystartuje w konkurencjach, konkurencji czy konkurencjach. I też ma ambicje jak zawsze, żeby gdzieś tutaj go na podium oscylować. Przemek, oddaję Ci głos. Prowadź dalej piękne zawody.
Przede wszystkim serdecznie e, Was tutaj e, witamy. Wielu z Was uczestniczyło we wszystkich tych edycjach, które do tej pory były. E, niektórzy z Was są po raz pierwszy. E, za chwileczkę poprosimy dzieci i rodziców, e, bo pierwszą konkurencją, która będzie się odbywać, jest to konkurencja Młody Płukacz do lat czternastu. Za chwilę tutaj dzieci i rodzice będą się przyszykowywali. Najpierw udamy się nad rzekę, żebyście zobaczyli takie wstępne szkolenie dla Was, co będziecie mogli robić w rzece, jak będziecie mogli z dziećmi działać i tego złota poszukiwać. Weźmiemy listę, przeczytamy, zaprosimy Was wszystkich. Konkurencja dzieci będzie się składać z jednej rundy dwudziestominutowej, a wszystkie wskazówki otrzymacie już przy szkoleniu wstępnym nad rzeką. Także ja Wam serdecznie przede wszystkim dziękuję, że jesteście, że macie tą pasję, macie tą energię. Wszystkim z osobna tutaj życzę jak najlepszych osiągnięć, jak najlepszych sukcesów, no i wypłukania jak największej ilości złota z tej złotonośnej rzeki.
Rzeki skory skarb, Wojcieszyn gra, a serca biją w takt. Całym składem, rodzina za rodziną, pasja płynie jak rzeka pod Sudetów siną.
Jeszcze raz zagęszczamy, kamień wyrzucamy, zagęszczamy i delikatnie.
Na Polski w Sudetach gra wiatr, Wojcieszyn, tu się dzieje, tu się dzieje, brat. Prezes Przemek z błyskiem wokół woła do rzeki, złoto czeka przy potoku. Andrzej w wodzie uczy płukać styl, zanim zaczniesz, już masz radość i kill. Adam z Anglii wrzuca je do rozmowy i szuka golda między kamieniami jak nowy.
No i słuchajcie, jesteśmy po konkurencji dzieci razem z Siasiem. Mieliśmy udział z naszymi dzieciakami, tak więc podstawiliśmy trochę ekipę, żeby z innymi naszymi dzieciakami polatały, żeby każdy miał okazję.
Tak jest.
Popukaliśmy. No i zaraz zobaczycie naszego gościa, który do nas przyjechał.
Tak jest.
Ale pierwsze chcę wam pokazać rzekę. Jest rzeka, jest Beaver Gems. Tak więc serdecznie zapraszam was do Ludwika i Pauliny, jeżeli chcielibyście płucznie, miski i tym podobne. Naprawdę super sprawa. Później możemy wam, pokażemy wam, jak płuczemy. Jak płuczemy e, taką płucznią. Dzisiaj rano trochę się bawiliśmy. Pierwsze takie poloty, że tak powiem, tą płucznią. Ale będzie lepiej, będzie lepiej. Idziemy teraz na jakąś szamkę i złapać naszego gościa specjalnego. Słuchajcie, chodzę, chodzę i widzę. A tu jaka jest znajoma koszulka. W ogóle jakieś znajome plecy. Ciekawe, kto to jest.
Ty, co to za stowarzyszenie?
Nie wiem właśnie, ale tak gdzieś widziałem to stowarzyszenie ogólnie, nie? Ej, gościu! Nie słyszy. Ej, gościu!
Nic do zgłoszenia!
Patrz, nie słyszy. Byłeś w Zamościu? <laughs> Jest i Silver Signal, słuchajcie. Zaraz się przywitamy i pogadamy. <laughs> Słuchajcie, gość specjalny przyjechał do nas, kurde, no z Ameryki, Ameryki, nie? Tak więc, tak więc Silver Signal we własnej osobie, bardzo miła niespodzianka.
Welcome, my friends. Hello!
Razem z Siasiem stoimy, rozmawiamy. No mega, mega, no i zaraz może coś popłuczemy razem. Zobaczymy, nie?
Jak najbardziej.
No, Deusa masz?
Nie, nie zabierałem sprzętu.
Dobra. Ale Siasio, ale Siasio ma legenda, no.
A, Siasio nie próżnował.
Tak więc poszukamy grubszych samorodków. Super za spotkanko, strzałeczka.
Siemanko, trzymajcie się.
<laughs> Już odjechał. Pojechał Silver. Ale bardzo miłe spotkanie. Nie ma co mówić, naprawdę niespodzianka nieziemska. Tak więc Silverku, bardzo Ci dziękuję za odwiedziny. W końcu się spotkaliśmy, nie na naszych terenach, na obczyźnie, ale było fajnie. Tak więc do zobaczenia.
In twenty minutes. Zajmujemy miejsca w rzece, patrząc na to duże drzewo, czyli praktycznie linia tego dużego drzewa, prawie do samego mostu.
Przejazdowego. Zapraszam wszystkich do rzeki. Startujemy oczywiście na sygnał start. Pilnujemy fiolek, pilnujemy zatyczek. Gdyby się coś wydarzyło, że komuś fiolka ucieknie, e, szybka reakcja, podnosimy rękę, krzyczymy, będziemy się starać dostarczyć nową fiolkę bądź nową zatyczkę, ale staramy się pilnować. Staramy się pilnować fioleczek. Zajmujemy miejsca i na razie póki co nie kopiemy, nie przerzucamy nic w rzece, tylko zajmujemy miejsce. Jeden, start! I wystartowali sami najlepsi zawodnicy. To już jest grupa profesjonalistów. A wśród nich są poszukiwacze, którzy już nie jeden gram złota w swoim życiu wypłukali.
Jak widzicie, zawody się rozpoczęły, słuchajcie, kategoria mężczyzn. No, sami profesjonaliści, tak więc życzę wszystkim z osobna powodzenia. Słuchajcie, zaraz przejdziemy sobie do kolejnych uczestników. Tu mamy pana sędziego. Tam jest kolejny pan sędzia. Tak więc pozdrawiamy serdecznie wszystkich.
Minęło pierwsze dwie minuty.
Dwie minutki minęły, a wszyscy płuczą, słuchajcie. No, naprawdę fajna kategoria, fajna dyscyplina.
Idziemy dalej, zaraz schodzimy tu na dół i pokażę wam, jak to wygląda. Ale teraz pokażę wam, jak wygląda cały kamp, nie? Czyli mamy tutaj tak naprawdę wszystkie atrakcje dla dzieciaków. Tutaj macie koło gospodyń wiejskich, tu macie ceramiki różnego rodzaju, tu macie bufet. No tam dla Piotrusia wszyscy zbierają pieniążki. Tak więc jest, jest naprawdę fajnie, jest naprawdę fajnie, pogoda sprzyja i zobaczcie, jaki piesiul. Zobaczcie, jaki piesiul nas tu odwiedził, ale dobra, ja schodzę niżej. Schodzę niżej, zaraz zobaczymy, co tam u chłopaków. No i patrzcie teraz tu dwóch braci, Krzysiek i Andrzej.
Yy,
No i, i brawo, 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 brawo dla Krzysia.
sędziowie,
No chodzi z kulami, uszkodzona noga i będzie kopał.
Krzysiek, masz tutaj zapasowe fiolki w razie czego.
To jest coś niesamowitego. Mamy Ludwika. Jest i Ludwik, jest impreza. Tak więc wszyscy się porozchodzili. Zaraz wejdziemy do rzeki i wam pokażę, jak chłopaki płuczą. Jak tam chłopaki idzie? Pierwszy raz? Tak zwane świeżaki, jak to mówili starszaki, tak? No, życzę wam powodzenia, słuchajcie. Na pewno, na pewno będzie podium, nie? No. No jesteśmy w wodzie, słuchajcie. Wychodzimy na środek. No i tu ekipa prężnie działa i prężnych ma kibiców, tak więc naprawdę doping jest. No i atmosfera dobra. Zbyniu tam działa, już widzę, patrzy na mnie kątem oka. Wow. No i zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj dalej będzie się działo. Ale tu jest głęboko już, nie? Patrzcie. No, ale jak widzicie, metoda jest prosta. Wszyscy po brzegach szukają, nie? Tak jak chłopakom mówiłem. Wszyscy po brzegach szukają. Środka nikt nie rusza. Jak tam efekty? No i dobrze. I tak trzymać. Krótka relacja z tego wydarzenia, słuchajcie. Tutaj mamy zawodowca, tak więc ja tu liczę na podium. No, na pewno się uda. Ale patrzcie, tutaj nie wiem, czy ktoś z premedytacją to porobił, ale są fajnie oddzielone te odcinki rzeki i naprawdę super to wygląda. Tak więc można sobie spokojnie działać. Jest i Sławciu, jest i cała ekipa, jest Damiano. Są nasze mordeczki, tak więc życzę wszystkim powodzenia. No. Pawełek dalej też widzę, szuka. Tam są Czesi. Na grubo, grubo. Grubo, grubo. Idziemy zobaczyć. Idziemy zobaczyć dalej, co tu się dzieje. O kurde, ale tu jest podkopane. Ale tu jest podkopane, słuchajcie, ale po tej powodzi prawdopodobnie ta rzeka straciła swoją regulację. O, i są drobinki pierwsze. Zobaczcie. A, namierzyłem go. Jest drobinka. I to nie jedna. I to nie jedna drobina.
Rewelacja. A jutro my się sprawdzimy w grupowych zawodach. <laughs> Pablo głęboko kopie. No dobrze, dobrze, żeby nie było, że tylko faworyzujemy e, naszych zawodników, ale wszyscy są tu ważni, słuchajcie. A tego tu jesteśmy. Patrzcie, jaki to jest klimat. Zobaczcie. Coś niesamowitego. Oczywiście doping. Jak najbardziej. Jest i Mustafa. Pozdrawiamy serdecznie. Jest nasza mordeczka. Patrzcie, jaki jest doping. Tu mamy kolejnego sędziego. Bardzo rygorystyczny, ale przyjemny człowiek. Żartuję oczywiście. No dobra, wychodzimy z wody, zrobimy przejście małe i widzimy się na nocnym kopaniu. Gorączka złota trwa, słuchajcie. My tu z Mustafą generalnie, no, no co, dopingujemy i sędziujemy, nie? E, tak więc jesteśmy z naszymi i naprawdę jest fajnie. Tam jest kolejna ekipa, tu jest akurat czeska już, z tego co widzę. No i też grubo jadą. Też grubo jadą, tak więc wszyscy mają szansę, słuchajcie, zdobyć, zdobyć trofeum tego mistrzostwa. Zobaczymy. Brawo!
Ten ma wiadro, nie?
No i skończyła się, słuchajcie, konkurencja mężczyzn w kategorii pro, powiedzmy. Wychodzi Pawełek, widzę, że coś złowił konkretnego.
Zadowolony, zadowolony.
Tak, bo tak by rzucał szpadlem, ale jest okej, jest okej. Pokaż, pokaż. O ty panie!
A coś na skół, chłopie.
Ty co ty tu narobiłeś?
Nie jest, troszkę jest.
Nie ruszaj.
No jest, no jest dużo.
I kurwa, kto to teraz będzie liczył?
<laughs>
Wy będziecie! Mówię, nie ruszaj.
No.
Jak mówię nie ruszaj, to nie ruszaj. A jak mówię ruszaj, to wtedy ruszaj.
No i dobra, słuchajcie, wszyscy się schodzą, będą fiolki, będą fiolki oddawać. Tak więc jest cały ten Zbyniu, jak się czujesz? Jak się czujesz? Co tam mamy? O, ale...
Nie, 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 nie.
O.
Bo mnie zdyskwalifikują. Zdyskwalifikują mnie, nie połóż.
Połóż. Połóż. Ale grube masz.
No.
Pięknie.
A dzięki czemu? Dzięki temu.
No jak?
Aha.
Kurde zdrajca, na żywo tak?
Nie dałeś mi czapeczki.
Tak.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Siasio, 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 Siasio miskę pożyczył i, i będzie miał puchar.
Nie dałeś mi. Nie ruszaj, nie ruszaj.
<laughs>
Nikt się nie zdyskwalifikuje.
Dobrze, dobrze.
Kolejny. Kurde, sporo.
No, panowie.
Gratulacje. Grat...
Brawo, żółwiol.
Dzięki, ale zmęczony jestem.
No.
No, no nie dziwię się, nie dziwię się.
Michałek dopingował. Team of the World przyjechał do Wojcieszyna, tak? No. I się dobrze bawimy, słuchajcie. Zasłużona przerwa.
Gumowce są wodoodporne.
Siema, siema.
Ile wlały, tyle
Jest i Adaś, Adaś nagrywa live'a w tej chwili. A my idziemy w stronę kempingu. Słuchajcie, za chwilę nastąpi oficjalne liczenie. No i zobaczymy, i zobaczymy, jak to będzie, ale naprawdę bardzo dużo profesjonalnych, zaawansowanych e, zawodników przyjechało na płukanie. No i tu mamy też bardzo fajną ekipę. Słuchajcie, zaraz zobaczymy, zapytamy się pana Ludwika, jak się pan Ludwik czuje. Dzień dobry, panie Ludwiku, jak się pan czuje? Po, po kategorii, tak? Będzie zwycięstwo?
Jestem pewny zwycięstwa.
No i super, ale pewne zwycięstwo mogą wam przynieść płuczki B E A R Games, tak więc serdecznie was zapraszam. Na pewno podlinkujemy wam stronę. Paulina i Ludwik. Idealna para, idealny skład. Tak więc ja już ich płuczkę testuję i zobaczycie to niebawem na filmie. No, słuchajcie, złocin jest dużo.
Ty masz trójeczkę.
Złocin jest dużo, tak więc Przemek będzie to zliczał z komisją. Jest i Sławcio. Sławciu, jak się czujesz po konkurencji?
O, wykończony, ale kurde, Damy czadu.
Ale dałeś. Życzę powodzenia.
Dzięki, dzięki.
I jak?
Ciężko.
No ten gość to ma w ogóle ciężko, zobaczcie.
Kto jeszcze nie oddał fioleczki?
I się nie podaje. Naprawdę, szacunek.
Zapraszam z fioleczkami.
Wszyscy fiolki zdają.
Jakby co, zabieram tą dwumilimetrową.
<laughs> No dobra. Tak więc idziemy w stronę kempingu, słuchajcie, i widzimy się na kolejnej konkurencji. I mamy Damiana. Damianie, jak się czułeś generalnie po kategorii?
Ojej, to ty wywiad ze mną chcesz zrobić po kategorii dzisiaj?
Tak. Jak wrażenia?
Nie, dobrze. Przygotowany fizycznie, mentalnie, tak.
Jest moc. Jest fresh, jest fit.
Kibice, kibice też dali z siebie wszystko.
<laughs> No, spoko. Ale jak czujesz?
No niestety, nie obejdę się z nagrodą.
Tak myślisz? Ale może w tym roku, ale w tamtym roku pamiętasz, pamiętasz jak ci kurde wyleciały, nie?
Ostatnio nie będę. No miska do góry nogami stanęła, nie?
Drobin. No, ale walczyłeś dalej, nie?
Tak jest, nie załamałem się, no z nadzieją, że coś wpadnie do tej miski.
Walczyłeś dalej, no i... I super. No i powiedz mi z takiego suchego, suchego urobku, powiedz widzom, czy możemy znaleźć jakieś złoto?
Myślę, że tak.
Tak? Drobinki jakieś, czy?
Myślę, że tutaj ten teren jest ogólnie przesiany z złocinkami.
Mhm.
Skoro czterdzieści lat temu tu wychodziły ładne kamyczki.
Dobrze. No to teraz muszą wychodzić, nie? Tym bardziej po powodzi, nie? Jak tu wszystko się poprzemieszczało, nie?
No. Tutaj też narzucony został ten piach, podobno jakaś koparka czy coś, tu coś pogłębiali, nie wiem, no to zobaczymy.
Mhm.
Co to, co to da?
No dobra, Lec- lecimy na kemping. Dziękuję ci bardzo.
Wszystkiego dobrego.